Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy grać w Minecraft Survival. Tutaj takie coś sobie wymyśliłem. <laughs> Piękne. I słuchajcie, jaki mamy dzisiaj plan? Właśnie chciałem wam pokazać fajną rzecz. Mamy te Power Sworda, te Power Pickaxe'a, te Power Axe i te Power Shovel oraz mamy czapkę, koszulkę, spodnie i butki. <laughs> Nie, taką śmieszną nazwę sobie wybrałem. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy budować. Dokładnie tak. Dzisiaj taki budowniczy odcinek. Tutaj też wam pokażę fajną rzecz. Tadam! Tutaj mam swój M G S Shop. Jeden, jeden kamień za jednego diamenta, nie? Tutaj są rzeczy, które można kupić, nie? Podchodzi klient. Podchodzi klient, chce to kupić, więc daje kamień mi. Bo ja jestem fanem kamienia. Z tego też <laughs> zrobiłem piosenkę. Wzięła to przeróbka, ale taka zrobiona pod bekę, ale i muszę wam pokazać jedną rzecz, którą ukrywałem przez większość swojego czasu. Nie to, że cheatuję. <laughs> W sumie, te... w sumie też. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to... No dobra, na, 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 na MGSowicach ciężko cheatować, bo MGSowice to jest taki Minecraft Survival, ale respimy się właśnie w tym mieście. No dobra, może początkowo wyglądał troszeczkę inaczej. Tutaj mamy taki dom. Chciałbym zrobić sobie tutaj taki dom, ponieważ tam mamy ogólnie mój stary dom. Czekaj, pokażę wam. Tam jest mój stary dom, który został zniszczony przez rozbójników. Tak? Z tego nawet nagrałem film, możecie to kojarzyć. A ta, a to? Nie? Tam obok tego M G S Shopu to jest tylko taki budka na tym czas.
Ja nie wiem, jak to powiedzieć. No budka na, na tymczasem, no. Tutaj mamy też łóżeczko, żeby można było sobie pospać, tak? Jest na tyle jasne, że chyba żadne wrogie moby się nie będą pojawiać. Tutaj fajnie tak koło beaconu, nie? Tutaj fajnie to wygląda. A poza tym jak zginiemy, to spokojnie, bo mamy tutaj też windę. Więc możemy łatwo ogólnie odzyskać swoje rzeczy, nie musimy się klaczować. I właśnie chcę tutaj zrobić sobie taki domek z kamienia. I do tego bardzo dużo będzie trzeba pracy. Bo potrzebujemy po prostu dużo kamienia. Tak, zamierzam tutaj sobie na razie zrobić po prostu tutaj z kamienia dach. Potem zrobimy jeszcze jedno piętro, ale potrzebujemy po prostu olbrzymią, chorą wręcz liczbę kamienia. Więc mamy taką nową miniserię, bo właściwie nie mini, tylko no, trochę zajmie ta seria. Będzie to taka seria w serii, widzowie. Taka seria w serii, bo no bo MGSowice to jest <laughs> osobna seria. No znaczy nazywa się ona Minecraft Survival, ale ale to z tego. Co z tego? Więc no musimy pokopać kamień, widzowie. Pokopiemy kamień, właściwie bruk, a potem przetopimy ten bruk na kamień. Też też w sumie kamienne schody trzeba by było zrobić, nie? By to trochę ładniej wyglądało. Tylko mówię, że to po prostu dużo zajmie. Tutaj mamy też szkło ogólnie. Je mogę wykorzystać do zrobienia okien. Ogólnie teraz mogę to zrobić, ale pokopmy tak trochę kamienia. Nie muszę się martwić o to, że mi się narzędzia zepsują, bo mam tyle diamentów, że raczej na, starczy mi na długo, nie? Starczy mi na długo, zwłaszcza w M G S Shopie jest dużo diamentów. Dobra, po prostu sobie kopiemy, nie? Dobra, mamy stack. Chodźmy tam. Widzowie, dzisiaj odcinek na F pięć, tak? <laughs> Zobaczymy. Ty, ale fajnie wygląda na F pięć, nie? Jak taka przygodówka trochę. Na F pięć czuję się, jakbym nie grał w Minecrafta. Bez kitu. Ale to jest duże, nie? Ale ta platforma jest duża, tak? Że nie pomieści całych M G S-owic. Ale ten dom będzie ogromny. Widzowie, ten... O, to będzie fajne, to będzie fajne. A właśnie.
Zapomniałem o czym. Zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy. Czyli, no, trzeba przetopić ten bruk. No i znowu musimy się ten <laughs> podsadzać. Jej! Dobra. Dlatego tutaj te okna uzupełnijmy. Zobaczmy, jak to... E, ładnie to wygląda. Potrzebujemy dużo szkła. Bardzo, bardzo dużo szkła. No bo wiecie, jeszcze pierwsze i drugie piętro będzie, nie? To trochę, oj, trochę to potrwa, widzowie. Trochę to potrwa. Sobie też pogram między odcinkami, żeby... Bo ta seria by miała długo, gdybym miał to nagrywać bez kitu. Dobra, nie wiem, czy czasem nie zrobić jeszcze jednego tego. Chociaż nie. Nie trzeba. Na razie zrobimy po prostu taki zwykły daszek, potem coś tam pokombinujemy z kształtami i tak dalej, nie? Co nie? No właśnie. Zobaczmy tam w sumie, jak tam kamień. Chociaż czekajcie. Dobra, spawn pointa mam ustawionego. I... Ja, ja mam game rule'a. Serio? Ui. Dobra, zobaczmy, ile nam się kamienia w ogóle ten przeto przetopło. Tak, <laughs> przetopło. Piękna nazwa, przet przetopło. Mógłbym sobie zrobić diamentu dom, ale <laughs> to by trochę kosztowało, słuchajcie. To by, to by trochę kosztowało. W sumie to ja mogę trochę pokopać kamienia, nie? W międzyczasie. Skoro nam się przepala, to żebyśmy się nie nudzili, pokopmy trochę kamienia, bo kamień jest ogólnie ważny do tego projektu. Tak, jakim jest mój dom, bo trzeba w końcu na M G S-owicach zrobić jakiś porządek. I dlaczego nagrywam w ten <laughs> sposób? W ogóle pewnie się zapytacie teraz. No a taki, że po prostu może, ale mówię, że nie na pewno, może zamówię kiedyś mikro, zamówię niedługo mikrofon. I a dlaczego? Bo jak klikam, jak normalnie gram, no to naprawdę w ogóle ten głos to brzmi jak robot.
Nie, dosłownie. Brzmi jak robot. Takie... Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Na dzisiaj będziemy bić twojego starego. No wiecie, o co mi chodzi. O, przed... Przedmy to. Przed. Moje umiejętności mówienia be like. I już mamy nowy dzień, dlatego weźmy może zgińmy. Potrzebuję do tego dwadzieścia trzy bloki. To fajnie, nie? Zmarnowałem. Silk Touch by się przydał, widzowie. Silk Touch, więc mamy nowy cel zdobyć Silk Toucha. Tak, mamy nowy cel, widzowie. Mamy nowy cel. Sywu, sywu, nie? Świetnie, po prostu piękna nazwa. Dobra. Dobra, musimy teraz... Pytanie, jak zdobyć tego Silk Toucha? Czy da się w ogóle zrobić w enchancie Silk Touch? Ja musiałbym to ogólnie sprawdzić. No kurde, nie wiem, jak zdobyć tego Silk Toucha durnego. Ui. Ui. Dlatego musiałbym pokombinować w, in-, w internacie. Czy da się w enchancie zdobyć Silk Toucha, nie? Bo ja jestem noob. No. O. To, tak, to było tyle w dzisiejszym odcinku. Już mi się bateria w telefonie rozładuje, więc... Pa, pa.